Według DGP na jesieni mogą nas czekać kolejne wybory, gdyż z nieoficjalnych ustaleń wynika, że PiS bardzo śpieszy się z zapowiadanym już wcześniej wyodrębnieniem stolicy i jej przyległości z województwa mazowieckiego. Nowe województwo objęłoby obecną Warszawę plus przylegające do niej powiaty. Politycy PiS, w tym szef KPRM Michał Dworczyk, potwierdzają, że prace nad podziałem Mazowsza trwają. Rozważane są dwie podstawowe wersje. Miękka zakłada wyodrębnienie z Mazowsza, miękka zakłada wyodrębnienie z Mazowsza stołecznego obszaru metropolitalnego, stolicę i 9 sąsiadujących powiatów. Funkcjonowałyby równocześnie Rada Miasta i Rada Metropolitalna, która byłaby równorzędną z Sejmikiem Województwa. Wówczas przed tą pierwszą radą Trzaskowski występowałby jako prezydent miasta, a przed drugą jako marszałek dla Warszawy i powiatów okalających. Twarda ma zakładać stworzenie 17 województwa. Wówczas jesienią miałyby odbyć się wybory do obu sejmików, warszawskiego i mazowieckiego. Powołany byłby też wojewoda i wszystkie niezbędne instytucje. W najbardziej radykalnym rozwiązaniu był nawet pomysł ponownych wyborów władz Warszawy. 16,9% jest za podziałem województwa mazowieckiego, zdania w tej sprawie nie ma 26,5% ankietowanych. Analizą objęto grupę 800 internautów. Czy to początek dzielenia Polski na pół? Rząd już działa, a my zastanawiamy się, co będzie dalej. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie widzicie argumenty za, jak i przeciw. Udało się nam przyciągnąć zróżnicowaną widownię i chętnie wysłuchamy waszego zdania. Zapraszam również do obejrzenia tego filmiku. Do widzenia.